Księża biskupi, panie burmistrzu, szanowni państwo, natura daje nam znak, że nawet 90. rocznicę Bitwy Warszawskiej trzeba świętować szybko i sprawnie. To jest też znak, że każdy czas ma swoje znaki, swoje przesłania. Ale ważne jest nie tylko, aby je odczytać, ale też, aby tworzyć lepszą przyszłość, lepszą przyszłość ojczyzny. 90 lat temu nasi przodkowie, Wincenty Witos, Piłsudski, Dmowski, Daszyński, Korfanty, właściwie odczytali te znaki. I kiedy po 123 latach zaborów przyszła wolna Polska, razem tworzyli wolną ojczyznę. W 20 roku również ponad podziałami utworzyli Rząd Obrony Narodowej po to, aby tą ojczyznę obronić. Wojna ma zwykle dwa wymiary. Ten materialny, gdzie jest zagarnięcie dorobku i terytorium, i ten, w którym chodzi o panowanie. I tu chciałbym chwilę może odnieść się, czy skupić na tym właśnie zagadnieniu, bo przecież ta wojna miała i taki wymiar, pojawiały się obietnice wielkiej szczęśliwości, ale robotnicy, chłopi, całe społeczeństwo tamtego czasu po tych 123 latach zaborów miało taką zdrową ostrożność i nie dało się nabrać na te obietnice, które, jak wiemy, skończyły się w archipelagu Gułag. I ten cud, który tu miał miejsce, jest właśnie tym cudem przemiany duchowej, który pozwolił przezwyciężyć strach i zwątpienie. Dzisiaj, kiedy są różne interpretacje, ba nawet wczoraj w wiadomościach można było usłyszeć, że przywołuje się Katyń jako pewien rewanż za wojnę 20 roku, to patrząc na potrzebę pojednania, trzeba zawsze pojednania szukać na gruncie prawdy. A ta prawda po sowieckiej stronie jest taka, że dowódcy tamtego czasu zostali wymordowani w latach 30., w 37 roku szczególnie. Także ten okrutny system pojednał tu wszystkich. I dzisiaj zamiast interpretować tą historię, pochylmy się nad wszystkimi, którzy zginęli. Bo w tamtym czasie tu na polach Radzymina odrodziła się ponownie Polska. I dzisiaj chcę szczególnie podziękować gospodarzom tego pięknego miasta, panu burmistrzowi Zbigniewowi Piotrowskiemu, zastępcy burmistrza Andrzejowi Siarnie. Oni są i gospodarzami, i kustoszami tej pamięci i przypominają tą historię w bardzo współczesny, współcześnie przeżywany sposób. Dziś wprawdzie nie ma wojen, nie grożą nam agresje, Nie znaczy, że te czasy wolne są od walki. W tym materialnym wymiarze to ma rynkowy charakter. 2 lata temu, jak zaczynał się kryzys, to był choćby taki sposób na ograbienie dorobku polskich przedsiębiorców przez transakcje na złożonych instrumentach opcyjnych. Państwo, tak prawdę mówiąc, nie do końca obroniło tych, którzy byli ograbiani. A pewnie dzisiaj nie trzeba by podnosić podatków, gdybyśmy wtedy ze stanowczością stanęli po stronie polskich przedsiębiorców. Ale także ten wymiar duchowy ma ogromne znaczenie. Mamy takie też w tym roku rekolekcje narodowe po tej katastrofie smoleńskiej, która wszystkich tuż po nauczyła, jak krzyż nieść z godnością i dumą. Krzyż naszego życia w trosce o dobro wspólne, naród, w trosce o rodziny, w trosce o każdego człowieka. I dzisiaj nam po tych 4 miesiącach chyba bardzo potrzeba takiego pojednania i powrotu do dialogu i porozumienia. Dziś czcimy naszych bohaterów, modlimy się za ich pamięć, ale także prosimy Boga o trafne odczytanie znaków naszego czasu, trafne odczytanie naszego powołania. Tak, abyśmy potrafili troszczyć się o ducha narodowego, zrozumieli wartości świata, Europy i Polski, roztropnie gospodarzyli od gminy przez województwa po cały kraj. Wówczas razem będziemy tworzyć lepszą przyszłość naszej ojczyzny, bo razem wszystko jest możliwe. Dziękuję.